Witam wszystkich luki215pl, ze mną jest
Grzegorz225, siemano wszystkim.
Grzegorz Reacon Online. Tym razem mapy oslaught, mapa to
Shearwater, tak. To głównie tym się różni ten tryb od Conquesta, że tutaj gracie dwie rundy i w jednej się broni danego punktu, w drugiej się atakuje. Raz przejęty punkt no jest na własność, no.
Nie da się zrobić.
Nie da się odbić.
A pedała. Nie jeszcze mi psika ma.
Dobra. Bym go zdjąłem, ale snajperka. MSR. O dżidża. Ty.
Oszczyk.
Ojdź. Ale nas
Ale się
stary, ale nasi lamią. No. Jeszcze gorzej niż na...
Dobra.
Jeszcze gorzej jak grają niż grają w piłkę nożną.
<laughs>
No i za ten zasłony gość mi walł heada, fajnie.
A no to wiesz, lepiej już grają ci
Ojć.
nasi sportowcy.
Oj, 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 jest.
Nasi e-sportowcy już lepiej grają.
Mhm. FIFA.
A nie o FIFA no to tam wygrał też, ale w szczególności chodzi o na przykład Nercia, którzy dostali się do głównej rozgrywki.
Mhm. No to będzie... Lol, to będzie fail, jeśli kurczę nie przejmę. Idę Sitem. Sita wjeżdża. No serio?
Jest.
Sony?
Aha, ja byłem na przyjętym punkcie, okej.
Lol, mam tu trzech gości do usmażenia.
Ja sobie psikam. To ciekawe.
No, zlamiłem to lekusieńko. A ile mi w ogóle granatów zostało w tej jingle? Kupiłem 25. Aha, dobra. Zużyłem 9 granatów w poprzednim meczu.
No fajnie. Tak tylko podobno spaliłeś, nie?
Mhm. Wspomniałem to nieźle.
Ciekawe, czy też dodadzą jakieś nowe bronie na
No, może dodadzą, może nie. Najlepiej będzie, jeśli dodadzą nowe tryby, nowe mapy. Tego aktualnie brakuje.
Ja że no, te tryby może nie tyle. Może nie tyle co tryby. Tak dali nowe mapy. W szczególności to od Lauta, bo są tylko dwie. Osztik.
Co mówiłeś?
Nie. W szczególności gdyby dodali do oslaughta, bo są tylko dwie, no nie?
Mhm.
Co jest, kurwa, nie mogę trafić.
Podobnie.
O jest, trafiłem.
Jeden gość idzie potem mną, strzelam w niego. Nie mogę go zabić, drugi idzie podobnie. Pijam tam, strzelam w nich.
Nie.
Trafiam coś tam, zostałem 5 hapsa gościowi. I padam.
Ledwo żyję.
Zaję. Ej, tutaj jest trochę zwalono, zbugowana siatka kolizyjna. Czy jak się...
Nie! Zostawiłem parę razy. Jest pokój
Ach. Tyle. Muszę trochę się pobawić shotgunem też.
Pamiętasz ten bóg, gdzie byłem w budynku?
Ej, taki chamskie jest, bo ten... U tego technika ma shotguna oraz u Sulta masz shotguna. Przy czym to są te dwa same shotguny i nie możesz ich sprzedać. Ci tylko zajmują miejsce w ekwipunku.
No, masz to naprawię teraz.
<gasps>
Będzie można je sprzedać.
Ty, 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 ty.
I wam muzyczka, auć, ależ mu oberwał.
No i gościu zwalił grenade'a.
Coś sobie. O,
Widziałeś może, gdzie mi ten grenade poszedł? Bo jak rzuciłem mnie zaraz potem snajpa zdjęła.
Nie wiem, ja wcześniej sprawdziłem.
Dobra. A pójdę tędy.
Przynajmniej
A cię. Całe 11 hepsa sobie wziąłem. Przez to.
Last list.
Ty, ty, ty.
Hit, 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 hit.
A cię, no idzie.
Gdzie on jest?
Muzyka? Nie. To już dawno po świętach, kurczę.
Nie! Hit jest zajął. Jakim cudem. No może ten update co będzie 23.
Dadzą mi inną muzykę. No zaczekaj.
Tak.
Jaka by teraz pasowała?
Żadną.
No praktycznie tak.
No za tylko normalnie.
Gram jeszcze jedną rundę z tym shotgunem i sobie daję siana.
Long range, broń long range nie jest taka zła.
Oj, tutaj się dużo dostaje za def kille. Defensywne. Zaje dużo.
O, pięknie. Siadło. O, 400 aż?
Surprise.
Aż stówę?
Ach, za daleko mi poturlał się. Nie.
EMP. Kurde, nie zdążę jakoś zabawić.
<laughs> Z daleka zabić gościa z shotguna. No to fajnie.
O, luto dostałem. A ty bez to.
O, fajnie. MPW.
No. Ciekawe.
Ale... Ej, chodźmy teraz na A, się skupmy.
Bez czymś. Okej.
To... Okej, to już 4 osoby by pójdą. 5. 5 osób na pewno pójdzie na A. To już mamy.
To fajnie.
Na czacie, jakbyś nie wiedział, jest mała dyskusja.
Mało, mało.
Co najmniej 5 osób idzie na milion na tego.
Co jest? To wszyscy poleśli.
Wszyscy. To będzie.
Wszyscy. Coś innego.
Mam shotguna.
Ja.
Niech im tylko tam wbije tak jako tako.
Polamita? Trudno zrobię tej. Kapować, panowie, kapować. Ten gościu, co zabiliście go, chciał użyć tego.
Co mówisz?
Jak się pada chciał użyć plagauta. Pewnie zdjął.
Dobrze, że nie użył. Snajper na pewno.
Snajper był skrosowany. Tej.
Skąd tu coś nawala? Plecy!
O, lepiej.
Lol. Nawet...
Smażył was.
Wybuchnij! Yeah! Yeah!
Ale czymś zagadki.
Ja cię nie przejąć w takiej sytuacji to to jest.
No co, no plecki wszystko załatwię.
Okej, gram jeszcze jedną rundę z tym shotgunem, bo mi się trochę podoba gra tym.
<laughs> Tam mamy long range.
No, ale jest tylko jeden long range ze wszystkich. Plecy, fuck.
No nie no, nie mam kozie trafić.
Ja miałem takie problemy.
Let's come on B.
Takie to nie jest. O, chodź, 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 chodź. Chodź.
Ale przyjdź tutaj na B.
Idę, idę. Zasika pochodzi.
Dobra, głupi pomysł.
Gdzie
Za cerki. 20 level, okej, zmieniam sobie na tego. Moją sarkę.
To zabrzmiało.
Okej, idziemy, idę tam na A posłuchać.
O!
Mogę zgadnąć d, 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 d. Tak czy nie? Nie, muszę zdążyć, muszę zdążyć.
Nie było to.
Nie mogę stracić tych punktów.
Chyba straciłeś. Plecy! Plecy, kur... Dzięki chuje. Tu połowę teama, jesteś obok niego przyleciał.
Co mówisz?
Leciałeś obok gościa, który zrobił nam plecy.
<laughs> No wiesz, jest profesjonalnym graczem, ogarniam.
Bardzo.
No! Strzelam mu w głowę, no. Dobra, ściągnął mnie, to mnie ściągnął. Ja pierdolę, nie przejąć ani jednego.
Nie! Goście mnie zjadł.
Znaczy, to będzie fail, nie przejąć ani jednego punktu, a nie przejęli nam dwa.
No, przegramy. Niestety. Nie idzie nam tak dobrze jak w.
Oslaught to generalnie bardzo rzadko występuje i musi być naprawdę dobrze zgrana drużyna. W innym wypadku to można zapomnieć jakkolwiek dobrym zagraniu.
Jeden gość napisał all A, teraz wszyscy zaczyna się all A. To ja all A.
Nie ogarniam tej mojej klawiatury czasem. I idę, przytuliłem się do obiektu, do tego, do ścianki. No tutaj mi przeskakuje to. I'll go to B.
No teraz to za późno.
No trochę za późno, ale overtime będzie. A gościu chyba na plecy robi.
No.
Yes! Zabiłem! Udało się!
O fuck. Gościu po prawej, pod tymi ludami. A.
To nikt na B nie ma. Nie ma nikogo na B.
Się Waliśmy A zaraz się wyskakuje pięknie.
Na razie się nie zapowiada, byle żebym przedłużył.
Tu chyba nie ma overtime'a.
Tu jest overtime.
Ale to by się myli, no.
Okej, 2 minuty, ale jest. Okej, gości.
Jest.
Jest ze mną? Jesteś ty? Dobra.
Jest.
Dobrze.
Jest gościu. Tu gość.
Znowu kurczę, ta fizyka w tej grze mnie zbugowała.
Nie! No kurde, nie mogę wycelować. To chyba uznajmy to jako
Wiecie, no dlaczego zawsze na Oslaucie mamy nubowski team?
totalną klapę.
Zawsze.
No, raz na miesiąc wygramy. Oslaught. Ale trzeba nie przegrywa. No, mamy MTH do przydzielania i mamy plecy, no.
Ja wiesz, że tutaj jest...
Tak.
No i nasi nubowie opuszczają. No.
I jak zawsze.
No, to jest samskie, no kurczę, takie nubowskie. Okej, pasuje jednego zabić, żeby nadrobić sobie trochę przewagi.
A ode mną?
Nie nad tobą, no.
<laughs>
No ogólnie w drużynie.
Kurde, chciałem przebiegnąć.
Gościu jest na plecach.
No.
Jest! Jest! Zabiłem! Nie wierzę w to. Zabiłem! Zabiłem! Udało mi się zabić. Dobra, tak na...
Ja mam jednego zabitego.
Ja cię... Tym long range'em na 20 mnie zdjął. Przejmiemy. Jest.
Wiecie?
Jest. Przejmiemy. Nie wierzę.
Jest. Ja pierdzie.
Moje...
Nie wierzę w to.
Nie wierzymy. No, trudno uwierzyć.
Tu. Tu.
Nasza drużyna ogarnia? O, ani kap, ani asysta.
No,
Fajnie.
ja już kapuję.
Dobra, ja tam zaraz dojdę.
Mam problem.
Nadchodzę dopiero. Dobra, widzę, że jest troszkę czysto. No i to jest fajne, że tutaj jest sprint na boki. No kurw! Bana broni. Co on tam ma? Ej, masz nagranego tego buga?
No. Mam. Czy nie w całości?
Daj już do support. No ale jest.
A, do tyłu, do tyłu, stary, do tyłu.
O, coś nasza drużyna się obudziła, chyba że ci goście, co teraz dołączyli, są jakoś lepiej grają.
Jest ghost, jest ghost.
Gdzie?
Tam.
Dzięki.
Wiedziałem, że jest gdzieś.
A czy snajpię go z granata? Uwaga. Uda się? <laughs> Ja cię, jak lubię snajpienie z granata.
Co jest zasnajpiłeś?
Hmm? Jest, sam koniec się sytuacja odwróciła. No, no, no. Dostał tam raz.
Baka, fajnie teraz czy to mi śledzi i będzie git. Ja wchodzę od tyłu, od drugiej strony.
No. No.
Jest, kill strike. Zrobiłem challenge'a.
No, dobrze.
Dzisiaj to misyjka, nie? Nie, nie.
Kurczę, wziąłem sobie challenge'a, żebym zrobił sobie te. Tam 10 def killi.
Oj, ci to będzie trudne.
W zeszłym meczu miałem ten 6 ataków. To chyba nawet więcej, a teraz mam no też ataki.
Jest.
Znaczy tutaj nie wiem, czy dałoby się tego defa od defensu uzyskać, ale
Kurde, plec. No, to kiedyś się zrobi.
nie wiem. Aha, dobra.
Co?
Kurczę. No, wyszedłem co najmniej kilka pestek w niego.
Co tu tak dużo trupów?
Co, dużo trupów?
No, oha, plecy nam robi. Ghost nam plecy robi.
Ej, mam plecy. Na spawnie.
No wiem.
Drugie, drugie.
No Ghost ma plecy.
Co za debile.
No. Ale jeszcze z noża ubił, no to jest chamskie.
Zabili gościa? No, całe szczęście.
Ja lubię ten. Fajnie to wygląda, jak ten bombla się ściąga z nożyka.
O, pięknie. Z łokcia chciałeś powiedzieć.
<laughs>
Jest łokieć. Jest łokieć. To nie jest dusz, to jest...
Jest łokieć, jest impreza.
Dokładnie. O kurde. Ale nad kościół wyrysznął. Przy was.
No, asysta poszła. Fajnie.
Ja tu czekam teraz na was. Nie ma co nawet na wchodzić sam.
O, chyba nadrobię jeszcze.
O kurde, broń się schowała.
Nie, nie ma szans. Gdybym liczył tak, że 1000 więcej. Nie, nie miałbym besta, musiałbym 3 kile co najmniej zbierać jeszcze. Gościu nas z pompy wyrządziną. Ej, ktoś mi skasował to.
<laughs> Kurde. <laughs> Na plecy.
Dobra. Spokojnie. Dobra, przejdę się dołem na odmianę. Tutaj dołem ledwo. Co?
Nie!
Praktycznie.
Reloada miałem.
O, ja jestem przyzwyczajony, że co wystrzelam, to biorę ten.
Nie zauważyłem. Ja sobie zapomniałem zreloadować. Znacie gościa bez reloada.
Aha. 22 HP, idę im na plecy, jestem inteligentem.
Co, może kogoś zabić. Jak wejdziesz się z hitem, to wtedy na pewno zabijesz.
No już zabiłem. Jednego ghosta. Na klołku szedł. Założyłem go.
Nie no kurde, gość camper. Updater.
Skąd mnie bił? A, aha. Tam mogą się spawnować. No to fajnie, ogarnąłem.
No, camper i piora. Miałeś pewnie. Dobra, będzie więc. Znowu.
Beścik będzie.
Nie no kurde. Mam pecha.
Muszę jednego ubić.
Nie uwierz.
Ale zobaczę, że ubiję.
Zabijcie gościa zaraz.
No, no.
<laughs> Mówiłem.
<laughs> Sekundę później wbija bąbel nasz.
Aj, daj, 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 daj.
Tak go zabili.
Ej, ale dostałem skrzynkę na pocieszenie.
Jesteśmy. No.
Dobra.
Kolejny rep.
No tak. No to z tej strony był Grzegorz225 oraz Luki215.
No.
Komentować, subskrybować, lajkować i co tam chcecie. No to cześć.
Polecajcie. Narka.